Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku Event Halloween, misja numer trzy. Tutaj widzimy zadanie, jakie mamy do zrobienia. Jezioro Sander. No i co, zaczynamy. Najpierw odczytujemy tutaj kartkę z pamiętnika. Teraz musimy spl- złapać y, splątany drut z zaczepów koło barek. Nie wiem dokładnie, gdzie są barki, ale tak patrząc tutaj na mapę, to wydaje mi się, że mniej więcej tutaj w tym miejscu. O tutaj. No i zobaczmy, udajmy się tam, weźmy łódź, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i tutaj są barki. Wydaje mi się, że to chyba tutaj po prawej stronie musimy się udać. No dokładnie, tutaj widać mniej więcej te takie śmieciowisko. Pokażę wam dokładnie, w który punkt zarzucać, za każdym razem trafiasz. Tutaj przy tym takim białym śmieciu. Leciutko podciągamy. No i za każdym razem wychodzi drut. Ja mam tutaj tą błystkę jeszcze z poprzedniej misji. Myślę, że to ża- żaden problem, co tam, co mamy dokładnie założone na haczyk. No i tutaj druga sztuka już. Idzie to bardzo szybko. Tutaj trochę przycięłem, żeby nie pokazywać wam każdej po kolei. No i tutaj numer cztery. Tutaj drut numer pięć zaraz będzie. Bardzo szybko i bardzo gładko to idzie. No i misja zaliczona. Teraz musimy złapać tołpygi. W tym celu kupujemy tutaj dla nich przynętę. Potrzebujemy do tej misji miód. No i udajemy się na miejsce. Ja tutaj pokażę wam mniej więcej moje markery, jak łowiłem. Tutaj idziemy cały czas prosto wzdłuż brzegu. Za chwilę będzie taki znak, który musimy ominąć. Tutaj na znaku widzimy, że też twórcy gry coś tutaj dodali. No idziemy jeszcze kawałek dalej. Na to takie drzewo, taka wysepka z drzewem. Ja akurat nie miałem tutaj żadnych markerów, ale bardzo szybko udało się coś złowić. Bardzo ważne jest, żebyśmy mieli ze sobą wędki spławikowe. Na grunt nie miałem ani jednego brania.
Tutaj widzicie pierwsza sztuka. Tutaj od razu zaznaczymy sobie markera dla niej. Widzicie mniej więcej, na jakich współrzędnych została złapana. Tutaj sztuka numer dwa. Bardzo szybko to idzie. Jest poranek. Ale w nocy też widziałem, że brania idą bez żadnych problemów. Nie chcę was tak do końca zanudzać tutaj każdą jedną pojedynczą rybą. Dlatego postaram się to trochę przyspieszyć. A tutaj mam topyka numer dwa. Również marker zaznaczamy. Potem po, po prostu cały czas łowiłem na tych dwóch samych markerach. No tutaj sztuka numer trzy. Nawet medalowa. Sztuka numer cztery. I tutaj sztuka numer osiem. Jak widzicie, w jeden dzień udało się wszystkie naraz złapać. Idzie to bardzo szybko. Tutaj jeszcze raz dla Was markery. No i udajemy się do kolejnej misji. Zmieniamy na noc i w głębszej nocy musimy znaleźć ten statek. A więc musimy znowu wziąć łódź i płyniemy na miejsce. Tutaj skróciłem trochę tą podróż łódką dla Was, żebyście nie musieli się zanudzać. Wystarczy, że podpłyniemy do tego statku. Misja jest już tutaj zakończona. No i teraz musimy znaleźć ołtarz. Szczerze powiedziawszy, musiałem się chwilę rozejrzeć, gdzie on jest, ale tutaj widzę, są takie ciekawe pochodnie. Więc podejrzewam, że to tutaj. Wysiadamy z łódki. No i idziemy wzdłuż pochodni. No i jest tutaj ołtarz. Co ciekawe, mamy na niej złożyć karpie. Łowiliśmy do tej pory tołpygi, ale myślę, że to raczej jakiś tylko błąd w tłumaczeniu. Godzina dwudziesta czwarta. Przewijamy czas. No i misja zakończona. No teraz zostaje nam złowienie tołpygi pancernej. Najpierw musimy tutaj wykonać kolejną misję, czyli założyć przypon stalowy, który otrzymaliśmy.
No i potrzebujemy również gotowane raki, które musimy kupić w sklepie. Ale raki zakupione. Zakładamy na wędkę. No i misja zaliczona. Teraz musimy się udać na miejsce, żeby złapać tołpygę pancerną. Tutaj mamy bardzo dużo miejsc, ja wybrałem to pierwsze, najbliższe. Nie możemy wpłynąć tam łódką, dlatego musimy po prostu wysiąść na pomoście. Jesteśmy na miejscu. Wycinam te całe pływanie łódką, bo myślę, że to tylko strata czasu. Tutaj ustawiamy sobie markera, mniej więcej w tym miejscu, w którym jest ta tołpyga. No i zarzucamy wędki. Wędki zarzucone, brań niestety nie ma. Tutaj widzimy nawet rybę, którą próbujemy złowić. Niestety nadal bez brań. A więc postanowiłem po pewnym czasie zareagować. Zwiększyłem tutaj grunt na jednej wędce, no trochę większy. Co prawda ryba pokazuje się przy powierzchni, dlatego myślałem, że lepiej będzie spróbować na powierzchni. No ale jak widać, wędka z niższym gruntem, nadal bez brań. No tutaj widzimy znowu rybę. No i czekamy nadal na branie. Znowu ryba się rzuciła. No i mamy w końcu branie. Polecam w takim wypadku grunt powyżej trzech metrów. No i zaczynamy walkę z rybą. Tutaj odjazd był niesamowity na samym początku. Aż się bałem, że żyłki braknie. No ale na szczęście udało się tą rybę jak, jakkolwiek opanować. Chociaż widzicie, już prawie sto metrów. No ale przytnę trochę tutaj tą walkę. Myślę, że to bez sensu. Trwało to około dziesięciu minut mniej więcej.
Widzicie, ten odjazd był naprawdę spory. A nic, nic nie możemy zrobić na samym początku. Ta ryba dalej odjeżdża. Jak kamień jakiś. W pewnym momencie zacząłem bardziej kręcić kołowrotkiem. No powoli, powoli zaczyna iść w naszym kierunku. No tutaj ryba płynie ewidentnie w naszym kierunku, już sześćdziesiąt metrów. No i końcówka. Naprawdę dużo bawiłem się kołowrotkiem, do tego już prawie sześćdziesiąt procent. No ale chciałem to jak najbardziej przyspieszyć. Walka trwała, nie wiem, około dziesięć minut. No i złapaliśmy. Tołpyga pancerna sto czterdzieści siedem kilo, na wędkę na czterdzieści kilo. Tutaj zdjęcie. Jest to naprawdę duża sztuka. Dla ludzi, którzy nie mają takich wędek powyżej trzydziestu kilo, nawet bym nie radził. No i otrzymujemy amulet. Musimy znowu wrócić na miejsce, do łodzi widmo. Tutaj wystarczy, że tylko podpłyniemy. I misja zakończona. No i zakończyliśmy misję numer trzy. Następna misja będzie w Maku Maku. Jezioro, na którym jeszcze nigdy nie byłem. Nie mam tam żadnych markerów, więc będzie to dla mnie trochę nauki. Tak jak widzimy, będziemy musieli złapać tam ryby wampiry. Misja, która już oczywiście będzie w następnym odcinku. Tutaj jeszcze chciałbym wam pokazać podsumowanie. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji, do polajkowania oraz na kolejne moje filmy. Już jutro będzie kolejny odcinek, a wam życzę połamanych wędek.